Dzisiaj zakończyły się warsztaty Teatru Plastycznego w projekcie Galeria Wyobraźni 2. Naszym profesorem był pan Krzysztof Grębski. Jak pracowało się panu z uczestnikami projektu Galeria Wyobraźni?
<laughs> Bardzo ładnie, bardzo fajnie, bardzo sympatycznie. I ciekawe było to, że przekrój wiekowy był tak duży. Starałem się wypełnić formułę tematów, które zawierałyby jakby wspólne myślenie, wspólną ideę pomiędzy pokoleniami, bo w końcu były osoby bardzo młode, podejrzewam, że kilkunastoletnie i osoby nieco starsze. Także trzeba było, pracując wspólnie, wypracować również tego rodzaju metodę, która by była fajną płaszczyzną wspólnego języka teatralnego. Dlatego ta praca była szczególnie ciekawa, bo ona nie kierunkowała się w stronę jednej grupy, jednego myślenia, tylko starałem się unifikować te wszystkie jakby trendy myśleniowe różnych pokoleń.
Czy zaskoczyło coś pana podczas zajęć?
<laughs> Zawsze mnie coś zaskakuje, ale nigdy na tyle, żeby to stanowiło jakąś przeszkodę. Nie, nie było zaskoczenia. Dla mnie każda rzecz, nawet przeszkoda jest inspiracją do poprawiania czegoś, albo do wyciągania wniosków, albo do poszukiwań. Tutaj zaskoczyła mnie, ale to chyba normalne, bo chyba nie powinna zaskakiwać energia, chęć do pracy, prawda? Że coś takiego powinno być a priori wpisane w charakter każdego człowieka, który zgłasza się na jakieś warsztaty i chce pracować. Natomiast to, co się działo już wczoraj wieczorem w tym etapie zamykania etiud, no było wspaniałym dla mnie, wspaniałą nagrodą, kiedy zobaczyłem radość ludzi po pokazanych etiudach i to było fantastyczne.
A co było inspiracją do wyreżyserowania tych etiud?
Tak, część etiud, które zaproponowałem, to były propozycje do improwizacji, czyli skupiłem się na materiale. To były takie rury otulinowe, które kupiłem w markecie budowlanym i folia malarska, którą też kupiłem w jakimś tam markecie budowlanym. I szukaliśmy nowych zastosowań dla tych materiałów. Pierwszego dnia na literaturze, wczoraj, folię ożywialiśmy bez tekstu na muzyce grupy Pink Floyd i szukaliśmy fajnego ruchu tej folii, bycia razem z tą folią i to były improwizacje. Pozostałe etiudy, które zaproponowałem, to były etiudy realizowane na PWST we Wrocławiu.
które robiłem ze studentami już jakiś czas temu. I one są na tyle interesujące i inspirujące, że staram się je pokazywać szerszemu gronu, żeby dać również taki przyczynek do poznawania teatru i wykorzystywania nowych form w teatrze. Nie trzymania się tylko i wyłącznie teatru żywego planu, czyli tak zwanego aktorskiego, ale również teatru plastycznego, gdzie w każdym momencie naszego życia możemy zobaczyć coś, co nas zainspiruje. I pokazaliśmy 4 etiudy, bardzo różne, jeżeli chodzi o zagadnienia i tematykę, i bardzo różne, jeżeli chodzi o dobór zastosowanych materiałów.
Czy te przedmioty to tylko dekoracje, czy może coś więcej?
Nigdy to nie są dekoracje. To nigdy nie są dekoracje, bo w moim ujęciu przedmiot w teatrze staje się podmiotem równoprawnym z aktorem grającym. Zatem ja, jeżeli zrobię na przykład jakąkolwiek tak zwaną scenografię, bo dla mnie słowo dekoracja to się dekoruje, nie wiem, dom weselny, prawda? Scenografia, czyli coś, co jest, opisuje nam to, co chcę zrobić. Ona musi być funkcjonalna. To nie może, że ja postawię sobie kwiatuszki i one sobie stoją przez cały spektakl i po prostu są. Jeżeli te kwiatuszki już są na scenie, to one w pewnym momencie zaczną coś robić, coś znaczyć, żyć, prawda? Mnie taka realistyczna scenografia nie interesuje, bo ja zbyt szanuję przedmiot, żeby on nie dostąpił prawa występowania podmiotowego na scenie. Czyli krzesło na scenie to jest krzesło, ale za chwilę to może być koń, to może być parasol, to może być świecznik, to może być armata, samochód i wszystko, co tylko nasza wyobraźnia podyktuje.
Co było powodem pana zainteresowania teatrem plastycznym?
Wybór szkoły, ponieważ kiedy zdawałem na wydział lalkarski, jakby w jego istotę było wpisane oprócz umiejętności aktorskich posługiwanie się przedmiotem, materią, martwą materią, która w teatrze nazywa się lalka, ale miałem takie szczęście, że pracowałem z plastykami teatralnymi, z panią Serafinowicz i Dormanem, którzy troszeczkę inaczej prowadzili teatr dla dzieci. To nie był teatr tylko i wyłącznie lalkowy, ale teatr plastycznej metafory. Troszeczkę jak teatr Mądzika, Kantora, Szajny, Grzegorzewskiego, czyli wykraczający poza taką zwykłą strukturę. Mnie to zafascynowało. Bardzo mi się to spodobało i od dłuższego czasu na Wydziale Lalkarskim PWST we Wrocławiu prowadzę przedmiot elementarne zadania aktorskie w planie lalkowym, gdzie zajmujemy się poznawaniem świata materii nieożywionej.
Udzielał pan głosu do serialu Władcy Much, jednego z ulubionych seriali tomaszowskiej młodzieży. Czy może pan opowiedzieć coś o tego typu pracy aktorskiej?
Tak, to jest kolejny jakby nurt pracy w ogóle dla aktora, ponieważ zazwyczaj jest tak, że aktor pracuje w teatrze i to jest jego miejsce pracy, zatrudnienia, ale zdarzają się takie ośrodki w jakichś większych miastach, gdzie pojawia się projekt pod tytułem film dubbingowy, albo kreskówkowy, albo praca w reklamie. Ja od kilkunastu lat pracuję w kilku studiach we Wrocławiu nagraniowych i w jednym z nich właśnie w Voicelandzie powstał pomysł zrealizowania kreskówki dla dzieci. <laughs> Dla dzieci to ona się stała, chociaż była adresowana dla dorosłych.
I wygrałem casting na głos do higienistki. Kiedy zapytali mnie, jakbym sobie taką postać wyobrażał, to zaproponowałem kilka rodzajów głosów. A że już wcześniej brałem udział w różnego rodzaju tego typu przedsięwzięciach dubbingowych, więc ci, którzy mnie zaprosili, wiedzieli, że z głosem sobie radzę nieźle, jeżeli chodzi o zmianę. I tak to się stało. Właśnie wczoraj rozmawialiśmy też na warsztatach, bo jedna z uczestniczek świetnie zmieniała głos, więc zapytałem, która to. Okazało się, że taka właśnie dziewczyna, która fantastycznie nie dość, że gra, to jeszcze pracuje głosem. Ja się wtedy podzieliłem taką uwagą, że internauci mi wyliczyli, że we Władcach zagrałem 36 postaci. Czyli 36 razy <laughs> musiałem różne głosy, prawda, podawać tym postaciom, żeby były wiarygodne i autentyczne. Wspaniała zabawa.
Dziękuję bardzo. Dla Miejskiego Ośrodka Kultury rozmawiała Zuzanna Pełka.